Żeby nie brać tej czternastki, tylko żeby podnieśli nam emerytury. Wie pan, żeby podatku nie odtrącali na przykład, bo dlaczego mamy po tylu latach pracy płaciliśmy podatki i teraz na emeryturze jeszcze z tych emerytur mamy płacić podatki drugi raz.
A, żeby te stałe podnieść. Tak. Drugi raz.
Także nie powinno tak być, lepiej, żeby dawali, yy, znaczy zdjęli te podatki i nie dawali czternastek.
Czy, czy nie powinno tak być?
No. Żeby były bez podatków, tak, niech nie dają i nie zabierają.
Czy panu nie, żeby nie zabierali i wtedy pan będzie zadowolony. Ostatnie pytanie, ile się kupi za sto złotych w tych czasach?
Niewiele. Nie, niewiele się.
Nie wiem, wypełni pan całą torbę taką większą, czy...
Nie, tam w reklamówce troszkę na dnie, powiem.
Nie ma szans. Na weekend ile można wydać teraz, tak na śniadanie, obiad, kolację?
Tak y, średnio to ja wydaję trzysta złotych na weekend.
Jeszcze taki temat, bo komunie się zbliżają, co kupować na komunię, bo ludzie już tutaj w koperty dają kłady jakieś, po dziesięć tysięcy w kopertę, laptopy.
No właśnie, wie pan, no, no nie, na temat tej komunii to bardzo nie mam zdania, bo będę miał za dwa lata.
A co pan dostał? Może w ten sposób?
Ja, ja pamiętam, wie pan co ja dostałem?
Pamięta pan w tamtych czasach?
<laughs> dwadzieścia złotych, to były pieniądze jeszcze na te dawne, dawne. Torbę cukierków i taki bezkamieniowy zegarek.
I pan nie narzekał chyba.
Taki buciak. No nie, no bo wie pan, jak byłem dzieckiem, to i z tego się cieszyłem, tak?
No, bo pan nie, pan nie znał innego życia. Tak. Tak. Jak pan myśli, jak teraz ktoś dostanie te pięć tysięcy powiedzmy w tej kopercie, to nie przesadza, nie przesada, nie rozpieści to dzieci?
<laughs> No nie, myślę, że jak kogoś stać, to może dać i dziesięć, ale bez takich głupot, no na ślub to dają już, nie wiem, mieszkania kupują chrześni, wie pan, no jak kogo stać, ale myślę, że ja bym dał tysiąc złotych, więcej bym nie dał, więcej bym nie dał, bo mnie nie stać, no.
To, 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 to na wesele w takim razie później dać, na ślub. No tak, no, że jak... tysiąc złotych więcej nie. Aby było pana stać, to by pan dał, nie zepsuje to dzieci według pana, tak?
A nie płacę prawie tysiąc złotych, wie pan.
To ile pan ma metrów?
No sześćdziesiąt dwa metry.
To dużo. Nie myślał pan na mniejszy zamysł?
No nie, no, no raczej, wie pan, no po co mam sobie pogarszać komfort życia, no.
Dziękuję. Nie, no wiem, no pan ktoś przyzwyczai, to nie lubi zmian.
A
Jak powinno być wyglądać z tymi lekami? Bo pan zaczął ten temat. Czy powinno być więcej tych darmowych od jakiegoś wieku?
tak, powinny być więcej darmowych i więcej takich zniżkowych, powiedzmy już dla emerytur, dla emerytów, dla rencistów, no gdzieś od sześćdziesięciu pięciu lat to myślę, że, że już powinny być takie, no, zmniejszona cena tych leków.
Na przykład pięćdziesiąt procent powiedzmy. Od jakiego wieku? Czy już od, od sześćdziesięciu pięciu w górę? Jak pomóc emerytom? Trzynastki są czternastki, co by pan tu proponował? Czy coś innego, czy...